Co my tu mamy?
No Jezu, na słowach wstępu chciałem bardzo podziękować panu z Ameryki. Się nie przygotowałem imienia, nazwiska, nic nie przeczytałem. A dzięki niemu możemy składać moją V8.
Cóż to takiego?
Uszczelki pod pokrywę zaworów. Coś, co by kurwa strasznie długo szło z moich dostaw, z ASO, w ogóle z wszystkiego kurwa, w Polsce. To musiałem na to zaczekać ze 3 miesiące, a tu chłopak pach, pach, wsiadł swoją BMeczkę w dieselku, podjechał do salonu Infiniti i proszę od ręki.
BMK w dieslu w Stanach?
No.
Dzień dobry, Kuba, zgadnij, gdzie podążam. Po twoje uszczeleczki do twojej ósemeczki. Także mam nadzieję, że projekt będzie skończony, już nie będzie żadnych wymówek, że nie ma części. Będziesz miał amerykańskie gumki. Miejmy nadzieję, że będą trzymać. Wjeżdżamy, wjeżdża chamstwo na salony, czyli kierowca BMW wjeżdża do Infiniti. Pozdrawiam.
Co ty gadasz?
A 3-litrowy diesel, więc i po chip tuningu. Dalej mało pali. I proszę, kurwa, są.
No to czekaj, to dziękujemy widzowi.
Dziękujemy, a nie, no naprawdę, no i bardzo duża to jest w ogóle ulga i pomoc dla nas.
To dzięki niemu dzisiaj możemy nagrać odcinek.
Kolejny odcinek z naszą V8. No, w dzisiejszym odcinku chciałem założyć pokrywy zaworów, wsadzić cały osprzęt, ile się tylko da. No i lada chwila będzie to do budy.
Okej, no to super.
Od ostatniego czasu co się zmieniło? Chyba nic. Pompę wody mamy nową wsadzoną, też oryginalną OM. Dekielki pozakładane, czujniczki położenia wałków, koło pasowe nowe, ale to chyba już coś.
Mhm. Czyli dzisiaj założymy pokrywę zaworów i osprzęt.
No i zakładamy osprzęt. No.
Okej, bardzo dobry plan.
Bardzo dobra robota.
Wiedziałem, że to powiesz.
<laughs> Nakręcałeś mnie. Już trochę się zakurzyło. O, to wszyscy tego nie lubią, zwłaszcza moja kobieta. <laughs> Muszę tu odmuchać. Sam znajdowałem w sieci numery katalogowe tych uszczelek, więc jak nie będą pasowały, to będę miał do siebie pretensje.
Mhm. To najlepiej samemu coś zrobić, żeby później nie móc mieć pretensji do kogoś.
No. Tak, nie, ale naprawdę, no, Jezu, no strasznie się cieszę po prostu, no rusza coś naprzód, no już widzę, że już kończę swój projekt. Najdłuższy chyba w życiu.
Mhm.
Ze swoich projektów.
Jeszcze nie chwal tego dnia, bo nie było zachodu słońca.
No, wysokie mamy poprzeczkę, bo jedna już moja V8 tam wyszła, 462 konie, a ta zobaczymy jak wyjdzie. Ta to ma lepszy, będzie miała wydech, kolektory wydechowe, ale generalnie parę generacji w tył silnik.
To zrobiłeś spoiler, bo w pierwszej kolejności wyjdzie składanie V8.
A. <laughs> Dobra, walimy, otwieramy, lewe, prawe, kurwa, które to jest? To jest która? Zawsze w Nissanie większy numer to jest bank kolejny. To jest bank pierwszy, czyli z mniejszą cyferką. To jest dziesiątka, to jest 00, to to będzie 00.
No ciekawe.
Pasuje? Pasuje. No kurwa, jak ciasno wchodzi, mało zaruchana. Gaziku chyba nie było. Dobra. O.
Opanować drżenie rąk. O kurwa, jeszcze z poprzednika tutaj są śrubki. No ostatnio...
No pokaż ją.
No kurwa, nie, te naklejki już same za siebie mówią. Gast Rocket.
Zajebiście.
Rocker. Miękka guma taka, och kurwa, jak trzeba. No uwaga i chuj.
<laughs> Tutaj masz taki ząbek. Tu.
Tak, tak. No się wycwaniłeś, podszkoliłeś się, kurwa. Pasuje.
Lata przekleństw.
Chuja, nie pasuje. To będzie na drugą stronę.
<laughs> No, otwieramy drugą, ale już z pewną dozą niepewności.
Otwieramy drugą paczuszkę. Tak, o kurwa, to jest jakby do uszczelek. Jakby do Nissana Tytana, który nie ma kurwa zmiennych faz chyba. Zaraz wygooglujemy, kurwa, nie no naprawdę, takich numerów szukałem, taki numer dostałem. O kurwa. No uwaga. Jagodziaku, to jest to. Ja się pierdolnąłem, przepraszam, wszystko pasuje.
Czyli twoja teoria ze mniejszą numeracją?
W 50 to się sprawdza. Zawsze bank pierwszy to są numery katalogowe mniejsze. Czy nie wiem, jakiś tam łańcuszek, kurwa, jakiś tam byle...
To ja też zaspoileruję, dzisiaj wszystko jest na opak.
Wszystko stroiliśmy, wszystko pojebane.
Robiliśmy twoje V8 i większość była na odwrót, jak powiedziałeś.
Tak. Zmienną fazę tak ustawić, że to kurwa trzeba na odwrót, patrz, wszystko pasuje. Z takich rzeczy tutaj kluczowych w tej chwili.
No. Całe szczęście, już myślałem, że kończymy odcinek.
<laughs> Nissan to zaleca, ja to robię, kurwa, podpierdolili mi silikon chujki. Zawsze te różki się silikonem smaruje.
Mhm.
Te takie ostre kanciki, a tam musimy...
Czyli idziesz szukać silikonu.
Tak, idę szukać silikonu, ale w międzyczasie odtłuszczę różki.
A czemu różki są tak istotne?
Bo tutaj uszczelka dobrze nie przylega i te miejsca trzeba, ostre takie kanty trzeba, tak jak tutaj, podsilikonować.
Mhm.
Mówię to dla moich dzieci, ewentualnie by ktoś chciał mnie wysłuchać. Kurwa, skończy się ten skurwysyn kutasiacz. W ogóle a propos uszczelek, to pozdrowienia dla pana Mariusza. Może nazwiska nie będziemy pokazywali?
Mariusz, Max Kolonko.
Nie, Mariuszu, dziękujemy. I fajne są ceny, kurwa, jaka jest różnica w Stanach, a w Polsce, nie? Po prostu pierdolenie kosmiczne. 33 dolary wyszła jedna uszczela, czyli około 100 zł. No to w Polsce dwie paki 220 zł jedna kosztuje pod pokrywę zaworów. I to po moich jakichś rabatach, chujach, mojich dzikich wężach.
100%, 100% przebitki tutaj mają.
A też nie widzę, żeby były jakieś rabaty, nie?
No za niedługo jeszcze coś będziemy ściągać ze Stanów.
<laughs> Samochody.
Nissana 400Z.
O kurwa, kiedy to będzie? On będzie też...
No, już niedługo. Chodzi mi o to, że on nie będzie dostępny w Europie w ogóle.
No, fajny kultowy wóz będzie. Mam taki silikon, kurwa, też jest bardzo dobry, też Dirko, ale skurwysyn ma taki obrzydliwy kolor, nie wiem, komuną mi taką wali jakimś chuj wie czym po prostu.
Mhm.
<laughs> Majonezem jakimś spierdolonym.
Czyli kwestie estetyczne też mają znaczenie.
Takim żółtym już trochę. No, brzydko to składam. I to dla siebie, no jestem załamany.
Weźmiemy szpreja i przemalujemy.
Bardzo dobry jest oryginalny silikon, ale później coś tam rozlepić, coś tam poprawić po nim, to ja pierdolę.
Mhm.
Dlatego przynajmniej łatwo się usuwa. Kładziemy.
Chciałby się powiedzieć chuj, tak? <laughs> Nie ma tego. Pyk, pyk, pyk. Nic tam się nie zsunęło, wszystko siedzi. Bardzo ciasno, ładnie to nachodzi. Takie niezruchane te uszczeleczki są, nie? To na boku świecy.
Masz jakiś siwy włos na brodzie.
Tak?
No.
To z sałatki może. <laughs> Pozostałości.
Nie wiem co to jest, ale coś tu...
Mam z 5 sztuków takich chujowych. Dobra. Która była moja półka? To mamy też...
Cóż to takiego?
A, moje błyskotki, kurwa.
Te niegdyś pordzewiałe elementy.
Wiesz co najgorsze jest? Kurwa, ja film o tym nagrywałem z 1,5 roku temu i gdzieś to mam na chuj wie na jakim telefonie, kurwa.
O, o.
Będziemy musieli po macku dochodzić.
Brzmi niedobrze.
Dobra, tu mamy.
Brzmi, jakbyśmy mieli spędzić całą resztę dnia tutaj.
<laughs> Może tak być, kurwa. Nie no, coś tam trzeba poskładać.
Okej, pierwsze puzzle znalazłeś.
Tak, jeszcze puzzle znalazłem. Znaczy znalazłem, wiesz, posortowane wszystko mam, kurwa, wracam do czegoś po latach. Żeby się nie gubić, nie pierdolić, to widzisz, mam neseserek, kurwa, z kastoramki. O, widzę nieoryginalne śruby. Nasi tu byli, kurwa, dużo tu naszych generalnie było w tych silniku. 3 remonty, kurwa, miał. Do 3 razy sztuka, a nieprawda, w tym przypadku czwarty.
Wszystkie nieudane.
Czwarty, mam nadzieję, że ostateczny. Tam nie było ciśnienia oleju. I opierdalał panewki, ale no...
To zobaczymy, czego tutaj nie będzie.
Mocy. <laughs> Nie, wszystko ma być, kurwa.
No.
Nie zawsze wszystko za pierwszym razem się udaje, ale...
To chyba nie jest siwy włos.
Gdzie, kurwa? Co się tak doczepiłeś? Co żeś znalazł?
<laughs> Zaraz ci pokażę.
Nie, nie mówię tego z agresją, ale tak, kurwa. Spokojnie, piczy kłak to był. No wpływ na pracę silnika. Wszystkie śrubki mamy takie same, więc jeden chuj idzie, która idzie. Te brudne, popierdolone, pordzewiałe zawsze z tyłu kładę, że jak otwierasz maskę, żeby wiesz, zgniluchów nie było widać. Z łapki dokręcamy, że za mocno tego nie dopierdolić, to się naprawdę 5-6 Nm dokręca, tak bardzo mało.
Mhm.
Bo zresztą te śruby są takie długie, że one do pewnego momentu dochodzą i chuj, koniec. Uszczeleczki pasują.
Ekstra.
Dwie pokrywki siedzą, dzięki panu Michałowi z Ameryki.
Mariuszowi.
Mariuszowi, o kurwa, taką mam chujową pamięć, ja pierdolę, do imion kurwa dramat.
Jak mogłeś?
A do cyfr ostatnio też. I tutaj kolejny kutas, ale to tutaj o-ringa już sobie znalazłem. Muszę naruchać jakieś uszczelki do tego, tak jak trochę wyglądają jak spływ oleju do turbo.
Mhm.
To jest taki kurwa cały, wiesz, układzik wodny. To sobie wchodzi tu. I później na to się kładzie kolektor ssący, nie?
Mhm.
Jeszcze muszę zobaczyć, gdzie on ma kurwa termostat jebany. W tym ma termostat, dobra. Magnecik, podstawka pod filtr oleju. No trochę tych części jest. I tak nie za bardzo wiem, jak się za nie zabrać, bo to kurwa... Od czego by tu zacząć, proszę pana?
Tu mam jakiś wymienniczek. Woda, olej. No tu wchodzi śrubka i wchodzi filtr oleju. Uszczeleczkę trzeba naruchać. Tu półoś wchodzi. Kolektory wydechowe. Kurwa, ty jak dawno tego... A, tu miałem jeszcze gwinty sobie naprawić, ja sobie później naprawię, bo jakiś kurwa przede mną coś spierdolił. Dobra. Zaglądamy. Na dział części tego auta. Tu. O kurwa. To mi... O ja pierdolę. Wszystko rozjebane części pierwsze, listwy paliwowe. O kurwa. Bagnet do oleju. Wsadzimy.
Ale ładne.
No. Tu jakieś przewody podciśnieniowe mamy. Wszystko w jednym miejscu cynkowane. W Radomiu tak bardzo ładnie cynkują.
Mhm.
To kurwa. Aha, woda. To co to kurwa jest? To jest do kolektora ssącego. To jest też jakaś rura wodna przy głowicy, co idzie. Kurwa, ten stary film obejrzeć. O, to jest trzymanie zbiorniczka podciśnienia od zmiennych faz, kolektora ssącego. To kurwa też jakiś kolektor ssący. A z tego na razie chuj, nam to jest potrzebny. Patrzymy dalej. Wygrzebałem nieco tanie rzeczy. Kurwa, wyglądają zupełnie jak nowe. Są bardzo sztywne, więc to powinny być oryginały, kurwa. Kiedyś pamiętam wagonowi w zamienniku wsadziliśmy poduszki, to po jednym dniu jazdy trzeba było wszystko wymienić. To są fajne, kurwa, sztywniutkie.
Mhm.
I ktoś się na pewno wymieniał, widać, widzisz, kurwa, obgryzione, obdrutowane. I nie mają tutaj żadnych pęknięć, rewelacja.
Mm.
Teraz gdzie to kurwa było? A? To było tu. Dobra, jakimiś śrubami to było przykręcane. No już zaglądamy do zaczarowanego miejsca za tobą. Aha, tu podejrzewam, że było właśnie kurwa każda śruba inna. Nie, grubsze. To takie co? Kurwa. Jakieś takie śruby powinny do tego być. Nie, krótsze. Kurwa, braki tutaj widzę. Chyba że jakiś kurwa kutas druciarz na jakieś takie nieoryginalne śruby to składał. Zaraz, no, pewno tak było, kurwa. Co to za jakieś kurwa gówniane śruby? To z gwintem wyrwanym kolejne, ja pierdolę. No nie będzie złożenie tego takie hop siup.
Wiesz co? Może to jest zły pomysł teraz składać to na tym, tylko ogarnij sobie jakieś ładne śruby.
No muszę, no tutaj, a bo komuś nie pasowała sobie podkładeczki jakieś takie wysokie dał, kurwa.
Nie, no chyba takiego druciarstwa nie będziesz powielał.
Nie, idę szukać śrub ładniejszych. To jest ładne, ale na długość mi nie pasuje.
Mm. No może najwyżej dzisiaj nie złożymy całego sprzętu, tylko tyle, żeby było ładnie.
Mamy alternatory. Wiesz, no chciałem łapy najpierw zacząć sadzić. Później mogę sobie ten kurwa osprzęt wsadzić. To jest bardzo ważne, żeby mi się to nic nie brudziło, czy podstawkę, filtr oleju trzeba wsadzić.
Hmm?
Pewno rura wodna najpierw idzie. Kurwa, człowieku, ile tutaj tych rzeczy było. Tak sobie podeszliśmy fichu ofago. Dobra, cewki, świece, będzie mniej miejsca w pudełku. Już idę szukać jeszcze części, brakuje mi kurwa w chuj części. Chciałem strasznie kolektor ssący wsadzić, bo on się z masy elementów składa. Ale kurwa się nie przygotowałem z tymi uszczelkami pierdolonymi. Do pana uszczelki będę musiał pojechać dorobić sobie tą uszczelkę.
Dwie i te, tą i tą.
Mhm.
Plastikową składanką.
To jaki plan na dzisiaj? Co założymy? Łapy i kolektory wydechowe?
No łapy i kolektory wydechowe. Chciałem przymierzyć kolektory wydechowe, jak to tam będzie grało, czy nie będzie kolidowało z łapami, z niczym i tak dalej.
Dobra.
Lecę szukać śrubek. Mamy tutaj rewolwer czteronabojowy. Cyk, cyk, cyk. I ruska ruletka i strzelamy sobie w łeb teraz. <laughs> Jak przeżyjesz, to musisz to wpaść. No dobra, to...
No czekaj, czekaj, to masz tu 4 naboje, to powinieneś wsadzić tylko jeden.
Aha, no to za łatwo by było. <laughs> Wsadzimy trzy. Gdzie to kurwa było? Tu. To musi się dyfer zmieścić. To są śruby z 350Z, ale widzę, że są identyczne, ale na klucz 14, nie na jakieś 17. O dziwo gwinty w bloku są całe.
Mhm.
To już pociesznie to idzie.
Mhm. Wow.
No bo tu niestety, no kurwa...
Nie to co śruby w moim tym półosi.
O Jezus Maria. Nie, to trochę rzemieślników przede mną było, kurwa, druciarzy na moim poziomie, albo i może nawet przekraczających mnie, no i niestety się porwało, no. Ja też z dynametryka nie dokręcam, ani nakręcam na przykład na pałę pneumatem, kurwa, żeż tam wychodzi wszystko.
Mm.
Brudna robota, rękawiczek nie trzeba zakładać, więc tam chuj. Tylko jak silniki składam, w zasadzie zakładam. Dobra, coś nam nie spadnie. Mamy drugą stronę, zaraz szpilki sobie powyciągamy i przymierzymy kolektorki, to co daje moc. To czego brakuje w mojej drugiej V8. I co? I rewolwery ładujemy. Cyk, cyk. To jest kurwa fałkowa ruletka. V8-kowa. Bo jak same V6 były, to tak teraz z V8 trochę. Że wszystko moje.
W końcu coś twojego.
No w końcu. No Dzień Dziecka, kurwa, panie.
No, wszystko się zgadza.
No myślałem, że powiesz wszystkiego najlepszego, już mi czekoladkę dałeś, dziękuję Jagódko. Milka truskawkowa, dobra, dobrze weszła.
Tak jest.
O, dobra. 14 nasadka. O kurwa, jedź. Kurwa, dużo tych części jest, to się w pal nie mieści. No zobacz, kurwa, tak skręcasz i chuj nic nie ubywa.
No już kiedyś tak mówiłeś.
No tak, a najgorsze jest to, że takich pudełek mam jeszcze dwa, kurwa, i wiadra części. I patrzę na to i rzeczywiście sobie myślę, kurwa, z taki silnik się składa z 3000 części, bo ja to wszystko do zera rozbierałem, że tam sobie to nieco pocynkować, nie?
Masakra. Mhm.
Nie powinno się pod kątem, wiem, jestem jebanym druciarzem, grzechotką to dopierdolę. Świeżego cynku nie było, więc nic się nie stanie. Dobra, pokręcamy. Kolejne pudełeczko. Co my tu mamy? Coś, co bym chciał na pewno na nowe wymienić. Oryginalny Nissana jeszcze jest. No to będę chciał wymienić, już jest taki zakamieniały, spierdolony.
Termostat.
Termostat, no.
Mhm.
Cewki ma takie jak 350Z. Chuj, świece nowe, pójdziemy sobie wkręcimy, nam syfy do garów nie będą się sypały. To jest najważniejsze do zabezpieczenia silnika. Bagnet będę chciał wsadzić, bo tu mam wolną taką dziurę. Tu.
Mhm.
No i koniecznie wymiennik woda olej muszę przypierdolić. Mamy silnik zabezpieczony, nic tam nie wpadnie. Lecę po nowe świeczki. No.
Tylko pamiętaj wziąć 8.
O czym?
8 weź.
Tak, o kurwa, no.
Co tam?
Improwizacja. <laughs> Bo na 6 świec bym przygotowanych, to mam takie dwie świece jak nowe, to sobie używane są.
Prowizorka.
Wsadzę sobie je, kurde, w te gary, a pozostałe, kurwa, 6, jak to Zetka. Tam.
A, czyli przygotowany byłeś na Zetkę.
No. Kurwa, Zetka V8 też może być. A to musimy zapamiętać. Pierwszy, drugi cylinder.
Spotkałeś się kiedyś z Zetką V8?
Nie, nigdy. Nie w Polsce.
No właśnie.
W Ameryce na filmach za to widziałem.
Oni kłamią.
No to tak.
<laughs>
Z tymi mocami kłamią. A zobacz, kurwa. Aha, nie, moce dobre wychodzą w sumie. Tak po dzisiejszym dniu, co? Katalogowo 420 koni, taki 5-6 litra silnik.
Znowu robisz spoiler.
Dobra, to chuj. Bo ten odcinek będzie pierwszy.
Nie. I tak już wszystko powiedziałeś.
<laughs> O kurwa. No nie no, na własnych nagraniach chcę spoilerować, no ni chuja. Każdy w jakimś pokoju zwierzeń byśmy byli.
Już nikt nie obejrzy tego drugiego odcinka, co będzie na weekend.
Pół roku później. O Jezu, będzie dwugodzinny. <laughs> Rekord, kurwa.
O.
A nauka taka chip tuningu będzie.
Ja się zastanawiam, czy zrobić z tego dwa jakoś, czy zrobić jeden i jebitnie długi.
A jeden jebitnie długi, idziemy w rekordy, kurwa.
Okej. Ciekawe, ile osób dotrwa do końca.
O Jezu. No ktoś to będzie chciał wiedzieć, jak mapa silnika tam działa, jak to funkcjonuje, co na co wpływa, to tak. Panie, wkręcamy świecę, później założymy sobie cewki i będę spokojny, że mi w dziurę nic nie wpadnie. Jeszcze tylko zaślepimy sobie te kolektory ssące, bo niestety do następnego twojego przyjazdu muszę naruchać kolektory do magistrali.
A kolektory wydechowe też należy zatykać?
Nie.
Aha.
Tam się nic nie stanie. A tutaj do ssaka jak coś ci dojdzie, zapalisz silnik, to kurwa coś tam ci zmieli, porysuje gładź.
Mhm.
No i grawitacyjnie wpada. A z wydechów ci wypada, jak coś padnie.
Mhm.
Dobra. Testujemy zabezpieczenia, czyli
Najwyższy stopień szczelności.
tak, przeciw penetracji ciał obcych, antykoncepcja silnikowa.
Sraj taśmę.
Tak. Nie, bo świece mam zatkane, cewek może nie będę przykręcał, chuj z nimi, kurwa, będę musiał zaraz wykręcać pierwszy, drugi gar, a wiem, że mi tam nic nie wpadnie.
Mhm.
Ceweczki sobie odłożymy, kurwa, termostat trzeba kupić, zapamiętaj. Brać. Bierzemy kawał metalu, kurwa. Ten, co pasuje, wiem, i do budy będzie pasował. Tak samo druga.
No właśnie, bo coś mówiłeś, że może nie pasować.
Ta strona będzie pasowała, druga strona wiem, że trzeba będzie wewnętrzne przerobić, bo ono napierdalało kolumnę kierowniczą, bo w Nissanie Titanie, do którego są dedykowane te kolektory wydechowe, kolumna kierownicza idzie tak jakby na wprost do maglo i kurwa z przodu jest jakaś główka, z tej główki jakoś tam wraca.
Mhm. I tak z ciekawości wtrącenie. Co to jest Nissan Titan, powiedz?
Taki pick-up wykurwiście duży, z 6 metrów długości ma skurwysyn. Nie ma taki silnik 5-6 litra.
Na Amerykę?
Ameryka, kurwa, oczywiście.
O kurde. Patrz, ciekawe, że japoński producent, gdzie jest ścisk, produkuje takie wielkie auta, które na pewno nie trafią do Japonii.
No. A to jest ciekawostka, wiesz co, kurwa, no nie ogrywałem w ogóle z tobą, ani sam dla siebie silnik taki 4 litry V6 składałem.
No.
Też jest w zasadzie na rynek amerykański, do Pathfindera, do Xterry i ma kurwa rozrząd Made in USA, że masz pakowane wszystko w częściach oryginalnych pudełkach Nissana, ale na ogniwach masz napisane USA.
A kontynuując tematykę Tytana? Jaka tam jest pojemność? Jakieś 5-6.
5,6 litra. Ma taki sam wał korbowy jak ten VK56 VD silnik.
Mm.
Fajny taki, no, że ma 92 mm skok tłoka, więc bardzo dużo newtonów będzie chciał robić.
Mm.
Dobra, panie, mierzymy. Zajebiście jest uwagona, kiedyś się pierdoliłem, bo wziąłem jakiś kolektor wydechowy dedykowany do Nissana Tytana, ale taki produkowanego do 2008 roku, a to jest do tego najnowszego silnika Nissana Tytana. I od razu tutaj ma okrągłe, nie muszę tego ciąć, kurwa, rozfrezować, pierdolić się, tylko mam, wiesz, koło do koła, kurwa.
Mhm. No tam to jakie było? Kwadrat?
Jajowaty było.
No.
Tutaj pasuje. Kurwa, szpilki trzeba pozamieniać. Te mi pasują. Te dwie szpilki muszę zamienić. I dwie zewnętrzne, dobra.
I co, odkręcasz szpilki?
Tak, te szpilki muszę zamienić z tych otworów na te otwory i z tych na te.
A czekaj, a czemu zamienić? To seryjnie tak by... Seryjnie...
No masz gwinty, tylko żeby pasowały, muszę tak zrobić i tak zrobić, no.
Aha, czyli na razie szpilki są tak jak były wcześniej, tak?
Fabrycznie, to są fabrycznie, no.
Fabrycznie. Ale ten silnik też jest do innych aut i jest od razu otwór pod...
Chuj wie, co to jest, wiesz, kurwa, w 70 tego nie ma, a w 50 na przykład mają tak. O patrz, a tutaj dziur nie mam.
Mhm. No właśnie.
O kurwa, tu mam i zamienię. Uff, kurwa, jakby to nie byłoby dramat, trzeba by, kurwa, flanszy mnie przerobił, musiał łeb wiercić i gwintować, kurwa, na stole. Dobrze jest.
To nie byłoby ryzykowne?
Nie, no, nie, to no chuj, tam nawiercić dziurki we łbie, co ty. Lecę po E8. Leniwy ze mnie chuj, jak raczej leniwy, bo już mam narzędzie w ręku, mógłbym po elektryczka sobie pójść, ale bardzo fajnie lekko idzie, podoba mi się to.
Mhm.
O. Kurwa, gwintować nie muszę.
Fajnie. No, rewelka.
Pyk, kurwa.
Po prostu przewidzieli, że kiedyś ktoś będzie przekładał taki silnik.
Ta. <laughs> Że ktoś, kurwa, 20 lat później niemalże będzie <laughs> przerabiał.
Że tak, zrobi kolektor do Tytana i będzie tutaj.
Zobaczymy, wiesz co, jak drugiej strony, kurwa, jest. W najgorszym wypadku będę musiał obciąć kolektor i nową flanszę zrobić, kurwa.
Mhm.
Z innym nawierceniem otworów. Ta strona zajebiście, kurwa. Zacznę drugą, bo to jest taka, no trochę niepewność jak na razie.
No jak już założysz ten kolektor, to to zacznie wyglądać jak silnik.
I kurwa, zacznie wyglądać jak silnik i kurwa po odpaleniu będzie brzmiało jak V8, bo kurwa pokażę ci, jak znajdę seryjny od niego kolektora, jak nie wyjebałem na złom, to po prostu masz, jedną masz rurkę tak idącą i do niej po prostu cyk, cyk, cyk.
Hmm. Hmm.
Idą, wiesz, kurwa, kanały inne. I to pierdoli cały bulgot V8, dlatego to nie brzmi jak V8, tylko po prostu cicho se chodzi. Chodzi jak V8, owszem, od 0 do 2000 obrotów, a później wszystko się nakłada, równa i pierdoli, jebie, bezdźwięcznie. O, ten silnik już będzie nie do rozebrania, kurwa. To na oryginalny silikon go złożyłem. Nissanowy, kurwa, szary, co dostałem od widza. Za co dziękujemy. O kurwa!
Chwila prawdy, czy teraz w ogóle to będzie pasować.
Chuja, kurwa. Muszę otwory powiększyć, kurwa, bo coś tu za bardzo nie pasuje. Wiesz co, uszczelkę wydechową jego starą wezmę. Tu niby prawie, kurwa, pasuje.
No.
Kurwa mać. Wiesz, dobra, to trzeba, przepraszam, przymierzę tu uszczelę, żeby to w osi były, bo kurwa nie wiem, czy otwory muszę, wiesz, powiększyć dziury, czy przybliżyć.
No wiem. Żebyś wiedział, gdzie wiercić, żeby to trafiło dobrze.
Nie, to jest symetrycznie wszystko jak skurwysyn, też jest wszystko symetrycznie, kurwa. Dobra, poszukam starej uszczelki pod kolektor wydechowy, zaraz będę mierzył.
Dobra.
Kolejne nie wiadomo. No jestem i kurwa znowu pod górę. To nowe uszczelki dedykowane pod te kolektory, ale takich uszczelek nikomu nie polecam montować.
No.
Tylko i wyłącznie kurwa trzeba brać takie stalowe prasowane z 3 albo z 7 warstw. To gówno się wytwierdzi po jakimś czasie.
Mhm.
Ale sobie dzięki temu, wiesz, przymierzymy, co nam tu kurwa nie pasuje.
A nie masz przypadkiem starych uszczelek?
Gdzieś wypierdoliłem, kurwa, no to już rok to tu leży, kurwa. Wiesz co, generalnie wystarczy troszeczkę rozwiercę te otwory i będzie w porządku. Trochę te kanały zmieszczą się, bo kanały, kurwa, w tym są większe niż w głowicy. Nie, tak to będzie wszystko zajebiście.
Tak, są większe?
Tak. Tak, no w No jasne, kurwa, no zobacz.
A w tym też będą większe? Mhm.
Tu jest, no jest jakiś tam próg taki milimetrowy, ale to jest zapasem. Się będzie mijało w chuj.
Okej.
Dobra. Ale to ja widzę. To jest, tu już są duże otwory, kurwa. To będą się takim wiertłem 14 przepierdolić.
Mhm.
To nie wiem, czy dam radę, czy kurwa do pana Leszka będę musiał jechać. A wiertorka większego wiertła nie obsłuży. Dobra, wiesz co, drugą stronę trzeba zobaczyć. Czy będę wiedział, czy trzeba obcinać flansze.
No to jeszcze sprawdźmy drugą. No.
Zrobimy z tego najwyżej dwa odcineczki, przygotuję się z uszczelkami tymi i z flanszami kolektorów wydechowych.
Dobra.
Dobra, uwaga. Zaraz zobaczymy, czy chuja stulecia nie będzie, kurwa, bo boję się, że wiesz, że będę musiał opierdolić to i całą nową taką flanszę zrobić, tylko żeby z inaczej, wiesz, otworami, kurwa.
No wiem, o co chodzi.
Dobra, tego pierwszego zamienię. Ten drugi mi pasuje. Uff, kurwa, fart jak chuj.
Ile musisz przekręcić?
Te dwa trzeba zamienić, te dwa trzeba zamienić. Tak samo jak tam.
Czyli tak samo jak tam.
Tak, a na szczęście są otwory, wiesz, że mam co zamienić.
Okej.
Tego mieliśmy zamienić agutko i tego. Fart, kurwa, że są, bo patrz, tutaj na przykład nie ma gwintu. Tutaj, kurwa, nie ma gwintu. Tylko te, co można przestawić, to te przestawiamy. <laughs> Nie muszę nawet się zastanawiać.
No to raczej nie przypadek, co?
Pakujemy lewą łapę, kurwa, łapy nie ma. Założyłem obcisłą podkoszulkę, kurwa. <laughs> 40 może jeden tam zostało. A nie, to tyle miałem w podstawówce w 7 klasie, kurwa, nie, to może więcej trochę jest. Ciach. No patrz, kurwa, te gwinty nieużywane, wszystko tak ładnie, kurwa, wchodzi.
Co nie? Dziwne.
No.
Chociaż może było przykryte kolektorem, dlatego.
Zawsze jakiś... No. Kolektorem, tak? Zawsze to się utlenia i zgniłe, to w zetach tak nie jest, kurwa. Często trzeba gwintować. Tutaj sobie idzie, kurwa. Patrz. Korek muszę tu zakręcić. Dawałem je do cynkowania, kurwa, korki do spuszczania wody z bloku, nie? Byśmy złożyli, kurwa, silnik, by nam powódź, kurwa, była przy zalewaniu płynu.
Mhm. Hmm.
No to szybko by się jarnął.
No szybko, ale wiesz, na samochodzie kolektor założony, kompresor klimatyzacji, chuja bym się jarnął. Tu mam kompresor klimatyzacji, mówię, kurwa, spod kompresora klimy mi cieknie. Bym w pierwszej kolejności pomyślał, kurwa, spod łba leci.
Mhm.
<laughs>
No ale to by było przy zalewaniu, od razu by się wylewało.
Ta od razu by szło, kurwa, z kranu. Kurwa, mocny ten silikon Nissana, ja pierdolę. Wiem, że nie będzie pasowało, ale
<laughs> Nie wierzysz już w siebie.
boję się, że kurwa jeszcze łapę mi przypierdoli, będą się ten kolektor bardziej przerabiać, nie? To chciałem tylko sobie sprawdzić. Dobra, wejdzie.
Nie. Kolektor chyba nie przeszkadza. Ej, łapa.
Wejdzie, łapa, no. Tutaj jeszcze będzie do głowicy się, tu będzie troszeczkę blisko, najwyżej tutaj kurwa troszeczkę poddremluję w tym miejscu.
Mhm.
To jest jakiś milimetr, albo klepnę delikatnie.
Ty tak z ciekawości, jakbyś powykręcał wszystkie górne szpilki i wsadził tylko na dolne albo w drugą stronę, to już by się jakoś trzymał.
Wiesz co? Dolne by weszły.
No?
Górne ni chuja. Ta jest na przykład niżej.
Aha.
Tamta też, no, niżej wszystkie są szpilki.
Mhm.
To jest tak i dobra.
Kurde, jakby to wyglądało. Czekaj, zrobię jakiś taki look.
Trzeba by dwa założyć.
No.
Ale mówię, będzie przeróbka jest, pamiętam jak wagona robiliśmy.
Ale ładne spaghetti.
No. I to spaghetti z 50 koni daje kurwa i z 60 newta w silniku kurwa 4,5 litra, a nie w takim.
Czyli w twoim Infie byłoby ponad pół tysiąca.
Ponad 500 by było, no.
No kurde.
Tutaj jest, wiesz co, maglownica idzie w tym miejscu. I tą rurę trzeba będzie kurwa bardziej tutaj do skrzyni biegów opleść.
Mm.
I tą rurę, tą, przenieść w ogóle, że ona tutaj szła.
Mhm. Mhm.
No bo tu kurwa centralnie układ kierowniczy idzie, kurwa, pręt od kolumny kierowniczej, nie? Te dwie rurki są do przeróbki. No i...
No to co? Tym smutnym akcentem chcesz zakończyć odcinek?
No chyba, że jakiś krótki chujowy wyjdzie i tak to stwierdzisz, to no będziemy ogrywali resztę, go całkowicie już składamy.
Mhm.
Ja już się przygotuję, żeby kolektory pasowały. Będę miał wszystkie uszczelki i obejrzę nasze stałe materiały, żebym wiedział, co gdzie idzie.
<laughs> No bo nagrywaliśmy to razem.
I zmienię pierwsze świece, bo kurwa to jednak się w czasie trochę rozłoży, że sobie jutro zamówię dwie przednie świece.
Nie, bo tak mówię, że nie wiesz, gdzie jest twoja stara komórka i nie wiesz, gdzie te nagrania, a my przecież razem nagrywaliśmy.
A część ja chyba sobie robiłem od chuja zdjęcia, jak do cynkowania dawałem, tego nie dawaliśmy razem.
Znaczy tak, robiłeś zdjęcia, robiłeś telefonem, faktycznie.
Całe to pudełko... Tak, i jak rozbierałem kurwa ten cały osprzęt jebany silnikowy, bo tu kurwa rurki wszystkie wypierdoliłem, a tu masz setki rurek do kolektora ssącego, każda inaczej idzie.
Mhm.
Z tym to ja wiem, że to już sobie poza kamerami kurwa z 2 godziny z tym będę dochodził, ale to takie główne wszystkie rzeczy to sobie pierdoliłem bez problemu.
Okej, no dobra.
Dziękujemy, że dotrwaliście.
Tak, pozdrawiamy widzów.
Żółw, kurwa.
I co, można powiedzieć na koniec, że co, zapraszamy na zlot.
No zapraszam na zlot Zetek, kurwa, i takich wynalazków różnych Nissanowo-Infinitiowych V6, V8.
Tak. Tak jest, także trzymajcie się.
4 lipca.
Tak, 9:00.
Pod Stadionem Narodowym.
Tak jest.